Wałęsa, prezydent, tak się ochoczo powoływał i tej koszulki z konstytucją nie zdejmował niemalże.
Tak, zgadza się.
Notabene na zaprzysiężenie pana prezydenta Nawrockiego nie przyjechał.
I to właśnie on jest powodem tego, dlaczego tak to wygląda, tak?
O!
Ponieważ kiedy było tak, że mieliśmy tak zwaną małą konstytucję, czyli ustawę z 92 roku, to wszystko, pamiętajmy, tam te początki wolnej Polski, to była znowelizowana konstytucja PRL-u. To jakby, no to tam no, zmieniła się nazwa, zmieniło się parę rzeczy, ale to była znowelizowana konstytucja PRL-u.
No tak.
No i tam pan prezydent Wałęsa no, dostał pewne kompetencje, szersze niż dotychczas. W ogóle pamiętajmy, że przed 89 rokiem, przed tą nowelizacją, prezydenta nie było w Polsce.
Nie było, no tak.
Była Rada Państwa, była kolegialna głowa państwa, tak?
Tak.
Prezydent powrócił jakby no, razem z tym okrągłym stołem. No i komuniści, postkomuniści, SLD, Lewica obawiali się, że jeżeli damy za dużo kompetencji takiemu prezydentowi, a wtedy akurat tym prezydentem był Lech Wałęsa, no to tak nie może być, tak? No jednak byli przyzwyczajeni do tego, że jest super organ w postaci Sejmu, oni tam mają większość, oni tam mają posłów, tak mają dopiero co wrócił Senat, więc tego Senatu w zasadzie prawie że jeszcze nie było, nie pełnił żadnej istotnej roli.
Tak.
No i nie bardzo chcieli się rozstawać z tymi kompetencjami. Dlatego zaczęli mu okrajać, bo pamiętajmy, że pierwotnie prezydent tych kompetencji jakieś miał dlatego, że to Wojciech Jaruzelski był pierwszym prezydentem, tak, PRL, po później Rzeczypospolitej, wybieranym jeszcze przez Zgromadzenie Narodowe, nie w wyborach powszechnych.
Tak. Tak.